Trzy odziedziczone lęki zodiakalnego byka. Pierwszy, lęk przed zmianą. Byk naprawdę boi się zmian i zrobi wszystko, żeby je opóźnić, a to dlatego, że w poprzednich pokoleniach w jego rodzinie dochodziło do nagłych, intensywnych i niechcianych zmian, które krzywdziły członków rodziny, w wyniku czego zapisały się różne traumy i emocje, które byk odziedziczył. Drugie, lęk przed utratą pieniędzy, majątku, komfortu życia czy terytorium. To jest lęk, który wynika również z historii poprzednich pokoleń, kiedy dochodziło do wysiedleń, do utraty majątku, do kradzieży, bankructwa i różnego typu spadku wartości i komfortu życia. Dlatego byk teraz przyjdzie odbudować bezpieczeństwo finansowe swojej rodziny, ale czekają na niego pewne pułapki, o których przeczytasz w opisie do rolki. Trzy. Lęki żywieniowe różnego typu związane z marnotrawstwem, głodem, wydawaniem zbyt wielu pieniędzy na kosztowne jedzenie albo właśnie niedojadaniem i zbytecznym oszczędzaniem. O tym również przeczytasz w opisie do rolki. Pamiętaj, że jeżeli masz odziedziczone tego typu emocje czy traumy, możesz je uwolnić. Jeśli jesteś bykiem lub znasz blisko jakiegoś byka, daj znać w komentarzu, czy to się sprawdza.